W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o pieniądzach. Przekonamy się też, czy zawsze można ufać ich wartości. Zastanowimy się także, jak mógłby wyglądać czarny scenariusz dla strefy euro.
pięćdziesiąt dolarów, sto euro, a może dwieście złotych. Banknoty bez problemu mieszczą się w portfelu. Pieniądze codziennie używane jako środek płatniczy znane są od wieków. Tak wygląda to dzisiaj, a tak wyglądało kiedyś. Pieniądze zostały wymyślone przez Fenicjan i na zawsze zmieniły oblicze handlu. Kiedyś nasi przodkowie wymieniali się towarami.
W Iliadzie jest napisane, że zbroja rycerza kosztowała w czasach starożytnych około dziewięciu wołów. Teraz pytanie, jak zabrać ze sobą dziewięć wołów do sklepu? Głównie ze względu na wygodę oraz na ich długotrwałość, ponieważ taka moneta obiegowa, którą się posługujemy, ona ma żywotność kilkudziesięciu lat.
Zamiast wymieniać kury za króliki albo jabłka za pomidory, za towary zaczęto płacić kruszcami. Kamienie lub metale szlachetne łatwiej było podzielić i były wygodniejsze w użyciu. Z czasem zaczęto bić monety, a przywilej ten mieli władcy. Dla wygody po latach przerzucono się na pieniądz papierowy. Dzisiaj emisją pieniądza na rynek zajmuje się bank centralny danego kraju. W Polsce jest to Narodowy Bank Polski.
Interesującą innowacją było wprowadzenie przez Izaaka Newtona, jednego z pierwszych szefów Banku Anglii w osiemnastym wieku na obrzeżach monety wrąbków, które uniemożliwiały skrawanie monet.
Pod koniec osiemnastego wieku król Stanisław August Poniatowski zakładał pierwszą królewską, państwową w Polsce mennicę. Były to jeszcze monety powiązane ze złotem i srebrem. W tej chwili posługujemy się głównie stopami metali nieszlachetnymi.
Narodowy Bank Polski drukuje nowe pieniądze w ilości odpowiadającej zniszczonym banknotom, a także wtedy, gdy jest to konieczne dla zapewnienia właściwej polityki finansowej. Bank centralny tworzy nowy pieniądz, na przykład udzielając kredytu innym bankom. Te z kolei przeznaczają pieniądze między innymi na kredyty.
Pieniądz ten jest prawnym środkiem płatniczym Rzeczpospolitej Polskiej. To zaś oznacza, że nikt nie może odmówić przyjęcia zobowiązania, przyjęcia zapłaty zobowiązania w tej formie pieniężnej.
Kwestie bezpieczeństwa, ale też wygody powołały do życia tak zwany pieniądz elektroniczny.
Pieniądz nie występuje tylko w materialnej formie, no, coraz częściej przybiera taką formę, można powiedzieć, trochę nierzeczywistą, jest zapisem na przykład na rachunku bankowym czy w jakimś innym instrumencie finansowym.
Kamienie szlachetne, kruszce, monety, pieniądze papierowe miały wiele zalet, jednak podstawową wadą jest możliwość ich fałszowania. Szybki rozwój nowoczesnych technologii spowodował, że powszechne stało się wprowadzanie kart płatniczych, czyli tak zwanego pieniądza elektronicznego.
Pieniądze można trzymać na koncie, one będą tam dostępne na każde żądanie, a dodatkowo mogą przynosić jeszcze odsetki, czyli możemy na tych pieniądzach trzymanych na koncie nie dość, że zarabiać, to jeszcze zyskujemy na bezpieczeństwie.
Marek Sokół, witam w programie Przedsiębiorczość. Naszymi gośćmi są dzisiaj Piotr Bielski, ekonomista, i Piotr Miecuła, student pierwszego roku S G H. Rozmawiamy dzisiaj, jak na to często bywa, o pieniądzach. Czy pieniądz rządzi światem? Ma jakąś wartość, pana zdaniem?
To znaczy, e, tak się mówi, że pieniądz rządzi światem. I oczywiście, że pieniądz posiada wartość, ponieważ inaczej e, ludzie by nie, nie działali w taki sposób, jakby go pożądali. Natomiast najbardziej chyba interesujące jest to, i tutaj skieruję pytanie do, do pana Piotra, e, jak to się dzieje, że pieniądz może mieć wartość, skoro sam e, nic nie reprezentuje? To są tylko, e, kiedyś mieliśmy parytet złota, e, pieniądz był zabezpieczony przez, przez towary, to mogło, mogło być srebro, mogło być złoto, w szczególności złoto później. A dzisiaj to są właściwie papiery, które szef Rezerwy Federalnej w Stanach może właściwie już nawet nie musi ich drukować, już może tylko dopisywać kolejne cyferki w komputerze, tak, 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 tak mówiąc. I, i dlaczego? Skąd się bierze ta wartość pieniądza?
No właśnie, to jest ciekawe bardzo zagadnienie. Trzeba zwrócić uwagę, że pieniądz jako taki, jego forma i to, co, co sobą reprezentuje, podlegał znacznej ewolucji w czasie. Kiedyś to rzeczywiście była, było silne przywiązanie pieniądza do jego fizycznej postaci, do tego, co sobą reprezentował, kruszcu, który zawierał. Od wielu lat to jakby podlega bardzo ogromnej ewolucji i w tej chwili pieniądz przede wszystkim jest tylko pewnym wyrażeniem wartości. Nie jest sam w sobie prze, jakby nośnikiem tej wartości, jest pewnym wyrażeniem, pośrednikiem w tym, w przekazywaniu wartości i w tej roli funkcjonuje w gospodarce.
Ale wzbudza zaufanie. Ludzie wierzą, że jakąś wartość ma określoną.
Z tym zaufaniem oczywiście jest różnie, dlatego że zdecydowanie inne zaufanie będziemy mieli do pieniądza w dużej, stabilnej gospodarce, do inne w gospodarce, która radzi sobie kiepsko. Natomiast jakby co jest głównym motywem tego, że w ogóle pieniądz powstał? No to jest, to jest ogólnie obecna i powszechna niepewność w świecie, bo gdyby przecież nie było tak, że nie wiemy, co nas czeka w przyszłości, to pieniądz być może w ogóle nie byłby wynaleziony. Ludzie mogliby, mając pewność tego, co się wydarzy w przyszłości, pewnie przez wiele lat ograniczaliby się do wymiany, do wymiany dóbr bez takiego właśnie pośrednika.
Wymieniać się dobrami.
Pieniądz znajdujący się w obiegu zmienia swoją wartość w zależności od wielu czynników. Na zmianę wartości pieniądza wpływa spadek jego siły nabywczej, inaczej mówiąc inflacja. Dewaluacja, czyli administracyjne obniżanie kursu, ma za zadanie poprawić bilans płatniczy. Od czasu do czasu dochodzi też do denominacji. To reforma pieniężna polegająca na zastąpieniu waluty narodowej nową, zazwyczaj tą samą walutą, ale o niższym nominale. Przy okazji zmienia się kurs walutowy, jednak wyłącznie nominalnie, bo parytet pozostaje niezmienny. Denominacja zazwyczaj wynika z wysokiej inflacji, jaką wcześniej doświadczyła gospodarka danego państwa. I ma sens w momencie, kiedy inflacja jest już opanowana przez bank centralny. W Polsce ostatnia denominacja miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Polska, zwłaszcza w tamtych latach, była nastawiona na obrót gotówkowy, czyli zdecydowane, praktycznie myślę, że sto procent, prawie dziewięćdziesiąt dziewięć ileś procent, ileś dziesiątych procent transakcji, liczby, całkowitej liczby transakcji było wykonywanych przy użyciu gotówki.
Denominacja polskiego złotego kosztowała trzydzieści milionów złotych, czyli trzy biliony starych złotych. A skąd wiadomo, ile jest pieniędzy w danym momencie w obiegu? Całkowita wartość pieniędzy znajdujących się w obiegu to tak zwana podaż pieniądza. To cała gotówka w bilonie i banknotach oraz wkłady na kontach bankowych płatnych na każde żądanie. Nie znaczy to, że pieniądze cały czas znajdują się w bankowym skarbcu albo w portfelach Polaków.
W nowoczesnej gospodarce funkcjonuje coś takiego jak rynek pieniężny, czyli banki między sobą pożyczają pieniądze. Jak to pożyczają pieniądze? A nie mają swoich? No oczywiście mają, zbierają pieniądze od klientów w formie lokat, wpłacamy pieniądze do banku na lokatę, tymi pieniędzmi dysponują banki, no ale przecież muszą nam coś zapłacić za to, że pożyczamy im pieniądze, ale żeby zapłacić, to muszą na tych naszych pieniądzach coś zarobić. Oczywiście muszą zarobić więcej niż nam płacą. Żeby zarobić, muszą te pieniądze pożyczać innym, czyli muszą udzielać kredytów i pożyczek.
Dla banku najważniejsze jest przecież, by pieniądze cały czas krążyły w gospodarce.
Jak mógłby wyglądać taki, taki czarny scenariusz dla, dla Unii Europejskiej, gdyby e, że ta strefa mogłaby się załamać, że, e, że doszłoby do kryzysu walutowego w całej strefie?
Niestety teraz rzeczywiście coraz więcej się mówi i pisze o tym, że strefa euro przeżywa na tyle poważny kryzys, że może to grozić jej rozłamem. Problem jest tego rodzaju, że tak naprawdę myślę, że nikt nie jest w stanie sobie dokładnie wyobrazić, jakby to miało wyglądać, bo to oprócz tego, że, bo to łatwo powiedzieć, strefa euro się rozpadnie, ale proszę zwrócić uwagę, że to jest nawet, nawet tylko z powodów logistycznych strasznie skomplikowana sprawa.
Trudne do wyobrażenia.
Jeżeli dziś mają te wszystkie wa-, y, kraje Mają wspólną walutę, te same monety, te same bank, banknoty. Cóż to znaczy, że strefa euro się ma rozpaść? Na pewno nie może to nastąpić z dnia na dzień. Przecież nie będzie tak, że dziś strefa euro się rozpada, a jutro już nagle w tych krajach płacimy jakąś nową walutą, bo jej nie ma. Fizycznie nie ma żadnej nowej waluty, prawda? Więc żeby strefa euro uległa jakiemuś podziałowi, to to nie jest proces z dnia na dzień, to musi być jakaś decyzja, po której nastąpi szereg przygotowań logistycznych, produkcja banknotów, produkcja tego bilonu, wymyślenie nowej nazwy i szereg zmian prawnych i takich administracyjnych.
Wymyślanie nowej nazwy dla nowej waluty.
To nie znaczy, że strefa euro nie może się rozpaść. Naprawdę są poważne jakby na ten temat obawy w tej chwili. Natomiast no, jest to, znaczy na pewno gdyby takie rozważania wkroczyły na jakąś poważną ścieżkę, no to byłby to poważ-, to, to, to miałoby to ten skutek, że przede wszystkim euro jako waluta na, najprawdopodobniej bardzo mocno by się osłabiło i nastąpiłby duży odpływ pewnie inwestorów właśnie z tych, ogólnie z, z instrumentów, które w euro są nominowane. Natomiast pytanie jest takie, czy, czy jesteśmy sobie w tej, w tej chwili w stanie wyobrazić ten ciąg procesów? No ja, ja, mi jest trudno to zrobić, bo, bo to rzeczywiście wymaga yy, bardzo skomplikowanych operacji, jak podzielić, jak, na jakiej zasadzie wyodrębnić, te, czy to miałoby się wyodrębnić kilka części takich podstref euro, czy znów rozpad na, na, na narodowe waluty. W każdym kraju prawdopodobnie musiałoby to yy, jakby podlegać jakimś indywidualnym decyzjom.
Na szczęście Polska jest w tej dobrej <laughs> sytuacji, że nie jest w strefie euro i możemy na razie czekać i przyglądać się kolejnym kryzysom, tak?
No i no oczywiście to nie jest tak, że my możemy przyglądać się obojętnie, bo jesteśmy na tyle mocno powiązani ze strefą euro, że dla nas to jest kluczowa sprawa, jak w strefie euro sytuacja przebiega. E, o tyle <laughs> możemy przeczekać no, o tyle, że, że nie, bezpośrednio nie musimy się przejmować, co zrobimy, jak euro nie będzie, bo u nas cały czas będą złotówki.
Ale możemy przeczekać ten kryzys przez pięć lat.
Natomiast oczywiście, gdyby strefa euro popadła w tak poważne problemy, no to na nas to się negatywnie odbije, bo przecież my dużą część naszej produkcji, naszego eksportu kierujemy właśnie do tych krajów strefy euro. Jeśli tam będzie kryzys, to oni nie będą od nas odbierać tych towarów. E, polscy pracownicy przecież też tam pracują, także to dla nas jest bardzo ważna sprawa. No i też oczywiście myślę w tym sensie zależy nam, żeby ta strefa euro przetrwała.
Pan liczyć do dziesięciu, tak po cichu, bo dobrze, żeby pan przy okazji nie mówił. Jeszcze pięć, będzie pan w domu.